Że sie zaś moga z wami pogodać.
No to
a chca wōm dzisiej pogodać ô tyj naszyj wycieczce do Wenecji. Wiycie, jak było fajnie. Z poczōntku żech miała trocha strach. Bołach sie, żeby jak łōńskigo roku nas niy zawioźli, wiycie, na te rondo pod ta wieża Eiffla zamiast do Paryża, to że teroz nas weznōm i do Rownia do Wenecji zawiezōm. Potym żech sie trocha boła, że nas bydōm chcieli wciś do fligra w Gotartowicach, bo sie boła, czy mie tyn fliger dźwignie, pra? Ale niy, jak my już wjechali na autostrada i na tych afiszach pisało Austria, to już jadymy do Włoch. Powiym wōm, baby, jechała z nami tyż jedna tako zmierzło baba. Niy byda wōm godać kero, bo jōm znocie. Ale tako zmierzło, wszyscy jōm mieli dość. Już jak wlazła do autobusa, to było: „Ja przi ôknie byda siedzieć, cało droga mi bydzie migać”. To se siednij ôd pojstrzodka. Ja? Ôd pojstrzodka? Jak bydōm chodzić i polywać, to mie bydōm cały czas dugać. Ale powiym wōm, jak my wjechali do tyj Austrie, te Alpy, te widoki, jechali my tymi serpentynami i ôroz jadymy nad takōm przepaściōm. Tako przepaść! Wszyscy my zaczli piszczeć ze strachu, a przewodnik nōm godo: „Boicie sie?” Ja, fest! Przewodnik godo: „Rōbcie to, co robi nasz szofer, to sie niy bydziecie boć”. A co szofer robi? Zawiero ôczy i jedzie dalij. Baby, jak my przijechali na miejsce, to my do tyj Wenecji płynyli łōdkōm. Ta zmierzło baba zaś: „Ja, łōdkōm, bydzie sie lōntać, jo byda rzigać”. Tak jōm wszyscy mieli dość, że chociŏż na dworze było zima, wiater wywijoł i deszcz padoł, wszyscy jōm zostawili samyj pod podkładym i na wiyrch poszli. Wiycie, mieli my tego przewodnika. Powiym wōm, w tyj Wenecji, cało Wenecja zaloto. Powōdź w całym mieście. A ôni wszyscy chodzōm, sie śmiejōm, tańcujōm, śpiywajōm. No u nas by to niy przeszło.
Tyn przewodnik nas zakludziōł, wiycie, ku tymu takimu magicznymu kamiyniu. I gŏdŏ tak: „Kto tyn kamiyń pocałuje, bydzie mioł cały rok szczynści. Ale mōmy dzisiŏ pecha, bo genau dzisiŏ tyn kamiyń wziyni do czyszczyniŏ. Ale możymy tu przijechać jeszcze jutro”. A ta zmierzłŏ baba: „Ja? Jutro? Jutro tu niy przijadymy, bo jutro zaś mōmy zaplanowane jakoś inno durno, nudno wycieczka”. Tyn przewodnik chcioł to, wiycie, tak załagodzić, padoł: „Ale legenda mówi, że kto pocałuje kogoś, kto już tyn kamiyń całowoł, to to tak samo działŏ”. A ta zmierzłŏ baba: „To co? Chce nōm pan pedzieć, że pan tyn kamiyń całowoł?” A ôn gŏdŏ: „Niy, jŏ na nim siedzioł”. Prziszli my pod tyn Pałac Dożōw. I zaś tyn przewodnik nōm ôpowiadŏ, gŏdŏ, całŏ ta historyjŏ, legynda. A ta baba mu przerywŏ i gŏdŏ: „A wiela to budowali?” A ôn padoł: „30 lŏt”. „Ha! U nas w Rybniku to by za 3 lata taki coś mieli wybudowany”. Wkurzył sie, niy? Zakludziōł nas na tyn most zakochanych i ôpowiadoł te legyndy ô tym moście, ô tych zakochanych, a ôna mu zaś przerywŏ: „A wiela tyn most budowali?” A ôn gŏdŏ: „3 miesiōnce”. „Ha! U nas w Rybniku to by za miesiōnc taki most mieli gotowy”. Wiycie, prziszli my na tyn plac Świyntego Marka. Stanyli my pod tōm bazylikōm. A ôna już: „A co to je za budynek?” A tyn przewodnik sie ôbejrzoł, padoł: „Niy wiym, wczoraj tego sam jeszcze niy było”. A jakbyście widzieli te gondole, tych gondolierōw, a tak piyknie pooblykani, a te gondole taki nastrojōne. Chcieli mie tam na ta gondola wziōńć, ale sie boła, żeby sie to mnōm przekipło, wiycie. A te babsko już zaś: „A po co sam je tela tyj wody?” A tyn nasz przewodnik gŏdŏ, żeby sie niy kurzyło, jak te gondole bydōm hamować.
Baby, potym my zajechali do hotelu. Tyj babie zaś nic niy pasowało. A to jij jakiś wielki kopruch do izby wlecioł. Wiycie, że ôna ani prześcieradła niy poradziyła w łōżku znojś. Nic, a jŏdło to jij niy pasowało, chlyb niy bōł dobry, nic. Wiycie, my mieli impreza potym, po tyj wieczerzy, tak my zaimprezowali, niy? I jŏ rano gŏdōm mojimu: „Kochanie, ta noc dzisiejszŏ bydzie dlŏ mie niezapōmnianŏ”. A mōj mi gŏdŏ: „Czamu, dyć jŏ sie tak ôżar, rypnōłech do łōżka jak dugi”. Jŏ gŏdōm: „Aleś nic niy chrapoł”. Baby, na drugi dziyń my jechali do Werōny. Wiycie, to je te miasto, kaj ta Julia i tyn Romeo miyszkali, niy? Powiym wōm, ôkropnie piykne miasto. Wiela tam było zabytkōw do ôglōndaniŏ. Tyn teater na świyżym lufcie. Ale potym zaczło tak lŏć, tak padało, że nōm paryzole przeciekały, te całe peleryny z tych bojtlōw, to tak chobyście nic niy mieli, lŏło jak diŏbli. Tyn przewodnik nas przikludziōł na taki rynek i tam była takŏ studnia, co spełniała życzynia. I tyn przewodnik gŏdŏ tak: „Trzeba se pomyśleć życzynie i potym wejrzeć głymboko do tyj studnie, te życzynie sie spełni”. Jak taki małżyństwo, co było z nami, tak ze 45 lŏt po weselu. Jak ôni sztartli ku tyj studni, tak ze 2 metry przed niōm sztopli i jak sie to gŏdŏ, wiycie, stanyli zadumani w myślach. Ôrŏz ta baba ruszyła do przodku, żeby tam wejrzeć, a że tak lŏło i było mokro, ujechała i pyrsk do tyj studnie. A tyn chłop: „Hura, hura, to je niymożliwe, to jednak działŏ!” Baby, potym my zaszli na tyn plac, kaj ta Julia miyszkała, kaj bōł tyn balkōn. Wiycie, wiela tam było ludzi, a tam w jednym rogu stoła takŏ figura tyj Julije i wszyscy, co jōm głaskali po cycku, bydōm mieli cały rok szczynście w miłości. Wiycie, wiela tam było ludzi? Jŏ sie ino pooglōndała, se myśla, stana sie pod tym balkōnym, co tak niy zmokna, bo wiycie, stanyłach sie tak, jak sie wyprościła, bo już miała całe pleca mokre, ziōmbiło mie. Baby, jŏ sie niy dała pozōr, a do mie już dwie kolejki z tyłu.
Wszyscy mie zaczli głoskać po cyckach. Jedni po lewym, drugi po prawym. Baby, jŏ se myślała, że zaczynŏ być wiosna, bo jŏ czuła, jak jŏ z przodku rosna. Wiycie, do autobusa i jadymy nazŏd. Przejyżdżōmy koło takigo sklepu, a tam, wiycie, w tym ôknie wystawowym majtki, lajbiki, takŏ bielizna, ale takŏ ekstra z Werōny. Jednymu chopu se spōmniało, że mu baba w tyj Werōnie kŏzała majtki kupić, a ôn zapōmnioł. I do tego szofera: „Panie kierowco, niech sie nōm pan zatrzimie, niech pan stanie, jŏ pana prosza, jŏ musza i te majtki kupić, dyć jŏ niy byda mioł życiŏ, ôna mi niy dŏ żyć, to bydzie przerōmbane”. A tyn szofer gŏdŏ: „Chopie, kaj jŏ ci tu stana?” „Panie kierowco, niech mie pan ratuje”. Kierowca gŏdŏ: „Dobra, 5 minut mŏsz, ale za 5 minut jŏ ruszōm i jada, czyś je w autobusie, czy cie niy ma”. Jak tyn chop wyparził z tego autobusa i w dwiyrzach ryczy: „Pani, ściōngaj te majtki, bo my ino bydzie 5 minut stoł”. Baby, przijechali my do tego hotelu, wiycie, jŏ jeszcze dali takŏ rozanielōnŏ spod tego balkōna, niy? Drap do łaziynki, ôkōmpałach sie, fryzurach sie strzeliła, pomalowałach sie, ôblykłach sie take fajne szaty, stanyłach przed mojim w takij seksownyj pozie, niy? I gŏdōm mu: „Kochanie, co ty ô mie powiesz?” A ôn wejrzoł na mie i gŏdŏ: „Szczerze?” Gŏdōm: „Ja, szczerze. Tyś je plotkula i źle warzisz”. Babeczki kochane, na drugi dziyń my jechali do dōm. Wyobraźcie sie, że ta zmierzłŏ baba, mieli jōm tak wszyscy dość, ale tak jōm mieli wszyscy dość, że w autobusie żŏdyn niy chcioł kole mie siedzieć. Ale jŏ wōm jeszcze teroz już z inkszyj beczki coś powiym. Wiycie, ôstatnio mie koleżanki namawiały, gŏdajōm: „Wiysz, je tyn Facebook, to je takŏ cudownŏ rzecz, ty se niy wyobrażŏsz, mŏsz tela przyjaciół, znajōmych, polubiyń, śledzōm cie, niy?” Jŏ niy mōm, wiycie, Facebooka, kōmputera tyż niy, ale se myślã, to wyprōbuja to nojprzōd na sucho, niy? Wylazłach na drōga, niy? I tym cudzym ludziōm, kogo spotkōm, gŏdōm, coch wczoraj warzyła, coch dzisiej jadła na śniŏdanie, niy? Kedych sie z mojim powadziła, pokazuja im zdjyncia, jak ech była małŏ, jak ech szła do szkoły, do kōmunije. Gŏdōm im ô mojim piyrszym galanie, niy? Baby, wiycie, że to działŏ?
Normalnie to działŏ, jŏ już mōm piyńć polubiyń. Piyńć ôsōb mie śledzi. Psycholog, psychiatra, jedyn z ôpieki społecznyj i dwōch policjantōw. Ej!